Pozwólcie, że mówić będę do młodzieży. Cieszę się bardzo. My wszyscy się cieszymy, że są aż cztery sztandary bydgoskich szkół. Na pewno za kilka lat będzie tych sztandarów więcej. Są tutaj sztandary organizacji niepodległościowych, wolnościowych. Potem do nich nawiążę. Wiesław Rogowski napisał powieść Odmiana. Odmiana, przemiana, odrodzenie. I taki fragment przeczytam, bardzo znamienny, pokazujący, jak ludzie tamtych czasów, wychowani, ukształtowani w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, odbierały to, odbierali to wydarzenie. I oto teraz patrzyłem na mijający rozgłośnie tłum, zapewne taki sam jak w Poznaniu, pełen sprzecznych myśli, emocji. Może o barwach biało-czerwonych, może czarnych, jak dno piekieł, wzburzony, zdenerwowany. Zaczęło się i u nas. Co się zaczęło, to się skończy, powiedział ze spokojem Eda. Poszumią się i wyszumią. Mają prawo, bo jest niedziela, a jutro pójdą spokojnie do roboty. Znam ja, ja nich. Co się zaczęło, to się nie skończyło. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty to było pierwsze wystąpienie narodu polskiego, społeczeństwa bydgoskiego przeciwko złej władzy, narzuconej władzy komunistycznej. Potem, kochana młodzieży, dobrze wiecie z historii, były lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć i wreszcie wielki zryw Solidarności, zryw narodowy, w zasadzie całego społeczeństwa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt i potem demokratyczna przemiana czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Co się zaczęło tutaj, to się nie skończyło. Dlaczego się nie skończyło? Dlatego, że tutaj stanęli ludzie, którzy znali niepodległą Rzeczypospolitę sprzed drugiej wojny światowej i ci właśnie ludzie nadawali ton tym wydarzeniom. To byli członkowie zdelegalizowanych przez komunistów partii Polskiego Stronnictwa Ludowego i Stronnictwa Pracy. To byli kombatanci, to byli, byli żołnierze A K. Ale do nich, kochana młodzieży, do nich przyłączyła się młodzież. Właśnie jak z tej książki Wiesława Rogowskiego wynika, młodzież realizowała to zadanie. Zadanie zniszczenia Urządzenia, które blokowało dostęp do prawdy, które było symbolem zniewolenia, bo jeśli ktoś nie ma dostępu do prawdy, nie szanuje prawdy, ten jest niewolnikiem kłamstwa. Tu właśnie stał maszt, drewniany maszt. Tutaj jeszcze są dwuteowniki, które podtrzymywały, znaczy to ten maszt. Na tym maszcie była zawieszona antena, a tutaj w tym domu, tutaj niżej było urządzenie zagłuszające, które emitowało szumy, które szumy właśnie nachodziły właśnie na audycję Wolna Europa, Głos Ameryki i inne, i inne audycje wolnościowe, którymi ludzie się karmili. Bowiem prawda, mimo że to był system kłamstwa, system zniewolenia, prawda nigdy w Polsce i nigdy w Bydgoszczy, właśnie w Bydgoszczy nie została zagłuszona. Właśnie dlaczego Bydgoszczy? Dlatego, że było to miasto, do którego po drugiej wojnie światowej przybyło dużo uchodźców, reemigrantów, ekspatriantów. Kochana młodzieży, nie, jak uczycie się historii, to nigdy nie mówcie repatriant. Repatriant jest to ten, który wraca do ojczyzny, a ekspatriant jest to ten, który jest wyrzucony z ojczyzny. Są to, byli to ludzie wyrzuceni z ojczyzny, z naszych kresów wschodnich. Oni, oni przyjechali tutaj, uciekając przed komunistyczną, zniewalającą zarazą, bowiem w Związku Radzieckim groziły więzienia, groziły gułagi, ale też groziły rozstrzelania. I właśnie ta, i właśnie ta pamięć i obecność tych ludzi spowodowała, że osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku społeczeństwo Bydgoszczy powiedziało nie, dość tego wszystkiego. Nastąpiła odmiana. Wtedy, kochana młodzieży, dobrze wiecie, że na początku tego roku wybuchło powstanie węgierskie. Powstanie antykomunistyczne. Ono było potem pewnym takim sygnałem przemian w Polsce. Nastąpiła zmiana władzy. Nastał wtedy, bo wtedy był taki system, że nad rządem, nad, wtedy był przewodniczący Rady Państwa, była partia komunistyczna, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza i pierwszy sekretarz Władysław Gomulka. Tutaj właśnie, bo tu trzeba zawsze szukać, Arystoteles powiedział, jak chcecie zrozumieć jakie zjawiska, szukajcie przyczyn. Jakie były przyczyny? A przyczyna była taka, można powiedzieć, bardzo prosta, jednoznaczna. Władysław Gomulka w piątek i w sobotę przed osiemnastego listopada pięćdziesiątego szóstego roku pojechał z pierwszą wizytą zagraniczną. Gdzie pojechał? Pojechał do Moskwy.
To ludzi wzburzyło. I dlatego też wystąpili na ulicę i wołali już po raz pierwszy precz, precz z Gomułką, precz ze Związkiem Radzieckim. Nie było wtedy jeszcze pojęcia komuny, precz, precz ze Stalinem, ale też, co ważne, upominali się o wolność. Wołali, niech żyje wolna Polska. I kochani, tutaj śpiewali takie pieśni. Śpiewali oczywiście hymn narodowy, śpiewali rotę, ale śpiewali Boże coś Polskę. I śpiewali serdeczna Matko, opiekunko ludu, opiekunko ludzi. A więc to świadczy o tym, jaki charakter miały te wydarzenia. Miały to charakter, jak wszystko, co w Polsce ważne, jak wszystko, co w Polsce doniosłe, charakter patriotyczno-religijny. Polak zawsze był chrześcijaninem, Polak zawsze był katolikiem, Polak zawsze wiązał się z Kościołem. A więc tutaj również upomnieli się o wolność wyznania, o wielkość, siłę, znaczenie Kościoła katolickiego. Na pewno dzisiaj powiem, że młodzież przygotowała fragmenty tej książki. Na pewno ja tutaj zawsze chylę czoła przed tymi, którzy ponieśli konsekwencje tych wydarzeń, przed dwoma panami. Było, było ich kilkunastu. Dziewięciu zostało skazanych na bardzo wysokie.
Trzynastu. Trzynastu.
Trzynastu, no tak, znaczy, bo to, bo, bo to różnie było, znaczy w każdym razie to na, na, na wyroki. Najwyższy wyrok był jedenaście lat więzienia. Również też chylę czoła przed tymi bezimiennymi uczestnikami tych wydarzeń, z których wielu dzisiaj już odeszło do, do wieczności. Z księdzem pomodlimy się o spokój ich duszy. Ale też, kochana naszej młodzieży, są tutaj przedstawiciele organizacji i, być, i, te, i te organizacje będą przychodzić tutaj tak długo, jak będą mogły. Ale prędzej czy później my jako przedstawiciele starszych pokoleń odejdziemy. Mam gorącą prośbę, abyście tu przychodzili co roku. To jest wasz obowiązek wobec waszych rówieśników. Bo to wasi, wasi rówieśnicy, ja patrzę na was, no sądzę, że wielu tutaj takich pięćdziesiąt siedem lat temu tutaj właśnie w tym miejscu było. I obowiązek znaczy wobec, wobec narodu. Przypominać o prawdzie, przypominać o wolności, obowiązku wobec państwa. Są tutaj organizacje i tutaj w ramach edukacji historycznej mam nadzieję, że państwo, nauczyciele, dyrektorzy skorzystają znaczy to z tej okazji, że zaproszą do siebie. Są właśnie Sybiracy, Związek Sybiraków. To są ci, którzy byli Wy-, wywiezieni na Syberię, do Kazachstanu. I to nie tylko, drodzy słuchacze, nie tylko w czasie wojny, czy, ale tuż po wojnie. I tutaj z Bydgoszczy N K W D, jak przechodził front, również też zabierało młodych ludzi, głównie znaczy to do pracy, i wywoziło na Syberię. I to są przedstawiciele tych represjonowanych w ten sposób Bydgoszczan również. No wielu z nich nie wróciło. Po czterdziestym piątym roku wielu, wielu z nich wywiezionych właśnie przez, przez N K W D na Syberię nie wróciło. Jest tutaj Związek Represjonowanych w P R L-u, a więc tych, którzy w roku osiemdziesiątym i przez całe lata osiemdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć walczyli o niepodległość, walczyli o prawdę, o wolność. To też wielki rezerwuar wiedzy historycznej. Jest wreszcie no, symbol naszej walki i symbol ten, który ten proces od pięćdziesiątego szóstego roku rozpoczęty dokończył. Solidarność. Zarząd Regionu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. No jest wreszcie Stronnictwo Pracy, ta organizacja polityczna właśnie ludzi pracy, która przed wojną miała tutaj wielkie znaczenie, a po wojnie w pięćdziesiątym szóstym roku tutaj właśnie nadawała, znaczy ton tym wydarzeniom. No i tak, żeby to, ten moment edukacji historycznej jeszcze trochę potrwał, chciałem poprosić o głos uczestnika tych wydarzeń. Chłopca wówczas czternastoletniego, takiego znaczy to jak wy, który tutaj właśnie przyszedł, a obecnie jest, wyobraźcie sobie, profesorem, doktorem habilitowanym. To profesor Roman Kozbach. Bardzo proszę, Romanie, o głos.